Cześć, ja nazywam się Mateusz Ostręga, jestem dietetykiem i witam Cię serdecznie na moim kanale. Dziś mam dla Was trzecią część serii Zapytaj Mateusza, gdzie odpowiadam na Wasze pytania. Tym razem zebrałem kilka pytań, które pojawiały się dość często lub były moim zdaniem wyjątkowo interesujące. Jeśli jesteś więc ciekaw, czy Twoje pytanie pojawiło się w serii lub na jakie pytania odpowiedziałem, to zapraszam Cię serdecznie do oglądania. Zanim zaczniemy, poproszę Cię już teraz o łapkę w górę, komentarz po filmie lub już teraz oraz subskrypcję kanału, bo to wszystko pomaga mi zdobyć większe zasięgi, lepiej pozycjonować mój film, a nie ukrywam, że taka sytuacja daje mi dużo większą motywację do wnoszenia moich materiałów na jak najwyższy poziom. Jeśli więc nie jest to dla Ciebie problem, to zrób to już teraz, a ja biorę się za odpowiadanie na Wasze pytania. Pierwsze pytanie pochodzi od pana Wojciecha Hohenhauera, który pyta o diety IF. Czy są one zdrowe, czy są one dla nas dobre i czy można je stosować przez całe życie. IF polega na tym, że stosujemy w trakcie dnia okresowy post, czyli na przykład jemy przez 8 godzin, a przez pozostałą część dnia pościmy. Lub jemy przez 12 godzin i 12 godzin pościmy, albo jemy tylko przez 2 godziny dziennie, a przez resztę czasu pościmy. Jakie korzyści ma taka dieta? No przede wszystkim to, że jak wiemy z niektórych moich filmów, na przykład z podcastu, który nagrywałem z Anią Ugudan, możecie go znaleźć tutaj, post ma wiele właściwości zdrowotnych, chociażby nasilenie autofagii i apoptozy, czyli zjadania i samonaprawiania naszego organizmu. Dlatego nawet taki czasowy post w trakcie dnia, który wynosi 12 czy 20 godzin, może mieć bardzo pozytywny wpływ na nasz organizm i to na pewno jest duży plus stosowania IF-ów. Minusy tego modelu żywienia dostrzegam natomiast dwa. Po pierwsze, wiele osób z powodu IF-a ma problem z dostarczeniem odpowiedniej ilości energii w diecie. Moim zdaniem, tak jak jest yin i yang i tak jak lato i zima, my również powinniśmy mieć okresy urodzaju oraz okresy głodu. I teraz o ile IF jest bardzo przydatny w okresach głodu, kiedy chcemy jeść mało, kiedy chcemy zredukować tkankę tłuszczową, kiedy chcemy napędzić w naszym organizmie autofagię i apoptozę, tak w okresach, kiedy powinniśmy jeść więcej, kiedy powinniśmy zapewnić naszemu organizmowi więcej energii, no to IF może się okazać niekorzystny, bo może mieć problem z dostarczeniem odpowiedniej ilości energii. Jednak jeśli ktoś lubi duże posiłki i nie ma z tym problemu, to również tutaj ten problem schodzi na bok. Inną kwestią jest rytm dobowy, ponieważ najpopularniejsza wersja IF mówi o tym, że zaczynamy jeść dosyć późno, czyli odsuwamy śniadanie w czasie, no i w sumie kończymy jeść też późno, blisko snu. Ja uważam, że ta wersja IF-a nie jest dobra, jest szkodliwa, może wpływać negatywnie na nasz rytm dobowy, natomiast jestem zwolennikiem IF-a, kiedy zaczynamy jeść wcześnie rano, czyli tak naprawdę nawet jak najwcześniej po wstaniu, pół godzina, godziny po wstaniu. Wtedy zaczyna się nasze okno żywieniowe i kończymy jeść też dosyć wcześnie, o 13, 15, może nawet 16 i wtedy to nasze okno żywieniowe już zamykamy. To będzie dużo bardziej kompatybilne z naszym rytmem dobowym i długoterminowo będzie miało dużo lepszy wpływ na nasz organizm. Uważam więc, że taki model żywienia można stosować przez całe życie, jednak biorąc pod uwagę właśnie te kwestie, o których powiedziałem, czyli rytm dobowy oraz odpowiednie dostarczanie ilości energii w trakcie roku, w trakcie poszczególnych cykli. Pan Roman Kępa pyta natomiast, czy powinniśmy się przejmować, jeśli na diecie ketogenicznej rośnie nam poziom cholesterolu, szczególnie lipoproteiny LDL. I odpowiedź na to pytanie nie jest tak prosta, jak wielu by chciało. W tym sensie, że zarówno odpowiedź tak, jak i odpowiedź nie nie będzie do końca prawdziwa i w niektórych przypadkach się po prostu nie sprawdzi. Ostatnio nagrywałem film na temat cholesterolu i znajdzie się on gdzieś tutaj. I mówiłem w nim o tym, że nie jest to sytuacja tak prosta, jednak cholesterol nie jest dla nas tak groźny, jak przez długi czas nas uczono. W trakcie stosowania diety ketogenicznej faktycznie poziom cholesterolu całkowitego, czy też tego znajdującego się w lipoproteinie LDL może wzrosnąć. Bardzo często jednak wzrasta tutaj również poziom cholesterolu HDL, tak zwanego dobrego cholesterolu, co oczywiście jest błędną nazwą, no ale tak jest kojarzony. Co najważniejsze moim zdaniem to to, że bardzo często na diecie ketogenicznej spada poziom trójglicerydów, które w praktyce okazują się największym czynnikiem ryzyka chorób sercowo-naczyniowych. Dlatego cóż, nie powiem, że nie należy się przejmować w ogóle, szczególnie jeśli to są wartości ogromne, tak, kiedy ten cholesterol powiedzmy rośnie do 400 czy nawet więcej. Natomiast jeśli są to drobne wzrosty zachowujące się w normach 200, 250, bo 250 jeszcze niedawno było normą prawidłową, to wtedy nie przejmowałbym się tym przesadnie. Kilka osób pytało też o to, co z nerkami, czy dieta ketogeniczna szkodzi nerkom i co z uszkodzonymi nerkami, jeśli chcemy wejść w stan ketozy. Badania nie wykazują tego, by dieta ketogeniczna w jakiś znaczny sposób szkodziła nerkom. Są co prawda pewne badania na dzieciach z padaczką, gdzie długoterminowe stosowanie diety ketogenicznej powodowało kamienie w nerkach, jednak nie ma jednoznacznej odpowiedzi, co było tym, co powodowało to, i trzeba pamiętać też, że u dzieci z padaczką stosowana jest ketoza kliniczna, do niedawna jeszcze ketoza bardzo niedoborowa, tak, która musiała mieć bardzo duże ilości tłuszczów, bardzo niskie ilości białka. Powiedziałbym, że największym zagrożeniem właśnie dla nerek, ale dla nerek chorych, jest ilość białka. Bo badania pokazują, że zdrowych nerek nawet ogromna ilość białka nie jest w stanie nam uszkodzić. Jednak osoby, które mają już uszkodzone nerki, powinny na tą ilość białka uważać. Dlatego osoby z uszkodzonymi nerkami powinny zastosować bardzo niską podaż białka, czyli coś w rodzaju ketozy klinicznej. Ja nie chcę tutaj doradzać i absolutnie nie jest to żadną poradą taką fachową, ponieważ takie osoby na pewno wymagają indywidualnego podejścia i indywidualnych proporcji. Na pewno, tak jak mówię, nie będzie problemem sama ketoza, a raczej ilość białka i niska ilość białka będzie raczej u takich osób korzystniejsza niż wysoka ilość białka. Sam stan ketozy nie powinien być przeciwwskazaniem. Pojawiło się też kilka pytań o niedoczynność tarczycy, o to, czy z niedoczynnością tarczycy można wejść na ketozę, czy na ketozie można nabawić się niedoczynności tarczycy. Ja już o tym w paru filmach mówiłem, a szczególnie w filmie właśnie o tym, czy tarczyca potrzebuje węglowodanów. Odsyłam znowu tutaj, polecam się zapoznać. Pani Gabriela Ma pyta natomiast, czy trening siłowy może wyrzucić ze stanu ketozy, ponieważ ona rano ma poziom ketonów wyższy niż wieczorem, kiedy mierzy je po treningu siłowym.
I musicie pamiętać, że ketony to paliwo, kiedy jesteśmy w stanie ketozy. Tak jak po treningu poziom glukozy może czasem nam spaść, ponieważ zostanie wykorzystany przez mięśnie, kiedy jesteśmy na diecie węglowodanowej. Tak samo na diecie ketogenicznej ciała ketonowe są wykorzystywane przez nasze tkanki, przez nasze komórki. I tak w trakcie treningu, szczególnie siłowego, komórki mięśniowe będą zużywały ketony i po treningu siłowym dość często ilość tych ketonów będzie niska. Nie należy się tym przejmować, jest to fizjologiczne działanie i na pewno nie powinniśmy z tego powodu zaniechać treningów, że ketony po nim spadają. Jeśli czujemy się dobrze, jeśli nie czujemy objawów hipoglikemii na przykład, to znaczy, że wszystko jest w porządku. Nie powinniśmy się tym przesadnie przejmować. Pani Monika Kołakowska pyta natomiast, czy ketoza wykluczająca mięso jest możliwa? I tutaj odpowiedź zdecydowanie brzmi tak. Sam prowadziłem kilka kobiet, które właśnie nie chciały jeść mięsa, jednak spożywały ryby, owoce morza, jaja czy nabiał i wtedy bez problemu możemy taką dietę utrzymać. Ba, ja uważam, że czasami nawet taka dieta będzie zdrowsza, ponieważ ja każdemu zalecam jedzenie dużych ilości ryb, owoców morza i jaj, a często spotykam się z tym właśnie, że osoby za mało jedzą tych produktów, a za dużo mięsa, szczególnie mięśni szkieletowych. Dlatego jak najbardziej uważam, że jest to możliwe, nawet w niektórych przypadkach pożądane. Inaczej trochę sytuacja wygląda z dietą stricte roślinną, bo w przypadku, kiedy nie dostarczamy dużych ilości DHA, to może pojawić się problem, szczególnie w dzisiejszych czasach, kiedy mamy no, troszeczkę, powiedzmy, dużo promieniowania elektromagnetycznego sztucznego dookoła nas, dużo sztucznego światła, które wymaga od nas jeszcze większych ilości DHA spożywanych. Mówiłem o tym więcej w filmie Dlaczego nie weganizm. Użytkownik Anutek pyta natomiast, jaki powinien być poziom glukozy, kiedy stosujemy dietę ketogeniczną, szczególnie poziom glukozy na czczo. Ja to jestem zwolennikiem tego, że ten poziom ketozy nie powinien rosnąć powyżej 100, czy to na czczo, czy również po posiłkach. Najlepiej, jeśli by był jeszcze trochę niższy, ale warto wiedzieć, że u niektórych może być on trochę wyższy, czyli powiedzmy 105, 110. To może zależeć na przykład od genetyki, tak? Niektórzy są genetycznie predysponowani do tego, żeby ten poziom glukozy na czczo był trochę wyższy i nie jest to jakiś wielki problem. Na pewno poziomy powyżej 120 będą oznaczały, że coś z naszym organizmem jest nie tak. Ja też uważam, że warto mierzyć te poziomy glukozy, bo zbyt rozchwiane poziomy, zbyt duże skoki mogą świadczyć o tym, że coś z naszą ketozą jeszcze jest nie do końca ok, albo coś z naszym środowiskiem wymaga jeszcze poprawy. Użytkownik Lejto93 prosi natomiast, abym poruszył temat ketozy w sportach siłowych, takich jak trójbój. No i cóż, tutaj jak najbardziej dieta ketogeniczna może mieć swoje miejsce, z tego względu, że jest to wysiłek, który raczej nie przebiega w strefie glikolitycznej, a więc może się obyć bez jakichkolwiek węglowodanów. Długie przerwy między seriami temu sprzyjają, krótkie serie temu sprzyjają, a więc może się okazać, że u trójboistów faktycznie sprawdzi się dieta ketogeniczna. Na pewno trzeba trochę poczekać, aż mięśnie zaczną bardzo skutecznie korzystać z kwasów tłuszczowych jako paliwa. Natomiast tak, uważam, że długoterminowo może być to całkiem niezłe rozwiązanie. Można tutaj stosować oczywiście różnego rodzaju wariacje żywieniowe z dużą podażą białka, z rotacją węglowodanów, bo to, że nie są one konieczne, nie znaczy, że nie mogą pomóc, etc.
Na pewno nie może być to ketoza kliniczna, tylko raczej taka ketoza sportowa, ale tak, uważam, że może się sprawdzić. Sam to na sobie testowałem, chociaż moje ciężary to na pewno nie podchodzą pod trójboistów, ale tak, nie widziałem jakiejś ogromnej różnicy między dietą ketogeniczną a dietą wysokowęglowodanową, więc uważam, że tutaj szczególnie wysoka podaż energii, wysoka podaż białka będzie temu sprzyjała i myślę, że może się to udać. To już wszystkie pytania, które dla Was przygotowałem w dzisiejszej trzeciej części Zapytaj Mateusza. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, to koniecznie łapka w górę, komentarz, zostawcie pytania pod kolejny odcinek, bo nie ukrywam, że to szczególnie z poprzednich odcinków sprawdzam, jakie były pytania i właśnie zbieram do kolejnego odcinka. Myślę, że za miesiąc, może półtorej widzimy się w czwartej odsłonie, także zostawcie koniecznie subskrypcję, a w kolejny czwartek widzimy się w innym filmie. Także do zobaczenia i cześć!